W dzisiejszym odcinku naszego podcastu zastanowimy się, jaki wpływ mają na nas social media i jak mądrze z nich korzystać.
Cześć! Witamy w kolejnym odcinku podcastu Psycho-logiczne rozmowy. Nazywam się Daniel Melerowicz, a ze mną jest...
Kasia Bilnik-Barańska. Oboje jesteśmy psychologami oraz psychoterapeutami, a ten podcast nagrywamy dla osób, które interesują się psychoterapią oraz zagadnieniami psychologicznymi, zarówno prywatnie, jak i zawodowo.
No więc jeśli interesują Cię zagadnienia związane z profesjonalną pomocą psychologiczną oraz rozwój zawodowy w tym kierunku, zapraszamy do słuchania. Wszystkie przykłady zaczerpnięte z pracy terapeutycznej zostały zmodyfikowane w celu zapewnienia pełnej poufności.
Bez dwóch zdań jesteśmy społeczeństwem cyfrowym i ta cyfryzacja w zasadzie obejmuje już teraz niemal wszystkie dziedziny naszego życia, w tym kwestie społeczne. No i tak dzisiaj chciałabym, żebyśmy pod lupę trochę wzięli social media, które tak mocno są osadzone w, w kulturze korzystania z możliwości, które niesie za sobą internet. No i jak to w zasadzie jest? Na ile, wiesz, to jest korzystne, a na ile jest niekorzystne? Bo wiemy, że są takie dwa nurty, to znaczy na ten moment sporo osób już jest takich przebodźcowanych i mówią o tym, że rezygnują z tego, żeby mieć konta, no, w różnych social mediach, tak?
No, w różnych social, w różnych mediach.
No w, tak, no wiadomo, o czym mówimy, Facebook, Instagram, TikTok, Snapchat i tak dalej, i tak dalej, Twitter.
Mhm. Tak, tak.
I nie chcą tego już, po prostu się od tego odcinają, rezygnują, a cały czas też wzrasta odsetek osób uzależnionych, takich, które no już w zasadzie większość czasu spędzają właśnie w takich miejscach, tak mentalnie. No i, i tak wiesz, po co nam to w zasadzie, tak?
A powiedz mi, Kasia, ten, bo myślę, że ta tendencja do wylogowywania się jest jakaś y, absolutnie nowa, bo ja myślę, że jeszcze chyba więcej osób jednak się nie wylogowuje, tylko wpada w social media.
A czy wiesz, jest tendencja do na przykład zmiany, czyli wylogowują się powiedzmy z jednego na korzyść drugiego.
Mhm. Aha.
Ale też słyszę od wielu, i to naprawdę mogę powiedzieć, wielu osób, że rezygnują zupełnie, że już mają tak dość i też widzą, jak to na nich wpływa, na życie rodzinne, społeczne, na to, że tak bezrefleksyjnie, wiesz, ten palec się przesuwa po tym szklanym ekranie smartfona, bo często to chodzi przecież o smartfony, nawet nie o komputery, bo komputery są dla nas trudniej dostępne w tym <laughs> sensie, że każdy go ma prawdopodobnie, Ale wiesz, no to jest jednak już inny wysiłek, otworzyć, nie?
Mhm. Mhm. Tak.
Więcej miejsca zajmuje i tak dalej.
Mhm.
Natomiast no, telefon towarzyszy nam wszędzie, nie?
Tak.
W większości osób. No i to jest tak prosto, żeby, żeby
No i jest tak zrobiony, tak jest skonstruowany, nie oszukujmy się, tak są skonstruowane.
tak,
Nie wiem, czy się zastanawialiście kiedyś, dlaczego aplikacje są tak skonstruowane, że nie wiem, że się tak przesuwa, nie?
aplikacje.
A nie, że trzeba na przykład klikać, bo po to właśnie, że to się nawet tak kojarzy z tym jednorękim bandytą trochę.
Mhm. Klikać.
Tam co prawda jest taki ruch, ale też się kręcą tam te...
Tak. Mhm.
Nie? I to...
Jest powtarzalność pewna.
Tak, i cały czas jest taki mini zastrzyk dopaminy, nie? Bo ta nowość będzie.
Jest mini zastrzyk dopaminy, ale z drugiej strony ilość tych bodźców, bo cały czas coś innego się wyświetla, jak tak scrollujemy, potrafi być przytłaczająca. Ona męczy nasz mózg, bo jeżeli jesteśmy w jakimś otoczeniu, nie wiem, przypuśćmy, siedzimy na ławce i są wokół nas drzewa i obserwujemy, jak nasze dziecko bawi się na placu zabaw, to są stałe bodźca.
Mhm. Tak.
Orga-, nie organizm, tylko mózg się przyzwyczaja do tego, co widzi i co czuje.
Mhm.
I tam nie ma dużych zmiennych.
Tak.
Rusza się dziecko, raz je widzimy na huśtawce, raz na jakimś tam, nie wiem, drabince, ale ta, to otoczenie jest stałe.
Mhm. Mhm.
Natomiast jeżeli wyjmiemy smartfona i zaczniemy scrollować jedną, drugą aplikację, trzecią, to proszę zobaczyć, ile będzie tych bodźców docierało do naszego mózgu.
Tak. Tak.
I potem, a potem ludzie się dziwią, że są zmęczeni.
Tak. Tak. I jeszcze jeden aspekt, że te informacje, w sensie te, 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 te informacje są coraz krótsze i filmiki są coraz krótsze. To YouTube wprowadził, ja teraz nie pamiętam, to się chyba Shorts nazywa, czy jakoś, że kiedyś były dłuższe te, a teraz to jest wszystko takie krótkie, żeby mózg z...
Mhm. No tak jak tak TikTok też działa przecież.
No aha, ja nie mam TikToka, wiesz, także nie znam, ale, ale tak, że nie, że to ma być szybko, żeby ta dopamina coraz, te odstępy były, żeby ta nowość była bardzo szybko, ale sobie nie zdajemy sprawy, że przecież to wszystko kształtuje nasz mózg i to kształtuje nasz mózg w tym, w tym kontekście niekorzystnie, bo mózg się szybko przyzwyczaja do tego, że musi być krótko i szybko i musi być nowa dopamina, bo potem wszystko, co będzie dłuższe, będzie dla mózgu nudne.
Mhm. Ja też nie mam. Nudne. Tak. I wiesz, dorosłe osoby to już mają ten mózg w jakiś sposób ukształtowany.
Tak.
I na przykład ja czuję zmęczenie, mnie to męczy, ja nie mam TikToka i, i też nie korzystam jakoś za, za bardzo.
Mhm.
Zaraz też o tym powiemy właśnie, nie dlaczego jeszcze ciągle niektórzy są w tych social mediach, ale, ale dzieci, nie? Mam na myśli, że u dziecka, u którego dopiero ten mózg się kształtuje, często powoduje to, jeżeli one mają dostęp do takich treści i dużo z tego korzystają, że to wyrastają na osoby, na, na nastolatków, którzy stale potrzebują nowych bodźców.
Tak. Tak.
Cały czas, cały czas się musi coś dziać. Potrafi być to wrzucane, wiesz, potem w jakieś takie, znaczy wrzucane, może to źle zabrzmieć, ale w szuflady A D H D,
Mhm.
Mhm.
A to wcale, no A D H D jest ym, zaburzeniem neuronalnym, czyli takim związanym z, właśnie z tym, jak nasz mózg jest zbudowany, ale niekoniecznie to jest, bo, bo jest to zaburzenie wrodzone i to niekoniecznie musi być A D H D, tylko często okazuje się, że to jest kwestia tego, ile dziecko spędza czasu w, właśnie w internecie.
Mhm. Tak, tak.
I tak, dlatego tak ważny jest też ten wywiad, bo, bo przychodzi rodzic, mówi, że dziecko jest nadaktywne, że nie potrafi się skoncentrować, no to wiesz, to najłatwiej powiedzieć, no to pewnie A D H D, ale jak się zrobi ten wywiad i się zapyta, a ile dziecko spędza czasu i od jakiego wieku, wiesz, ja jeszcze ostatnio wiem, że chcesz coś powiedzieć, ale muszę, muszę, bo pęknę.
I tu... Mhm. Tak. Mhm. Mów.
Jak ja widzę, i tu pewnie dużo osób będzie oburzonych tym, co mówię, dwulatki, trzylatki w wózkach z tabletami, no to jestem bardzo mocno zaniepokojona i już trochę współczuję temu rodzicowi, co będzie dalej.
Mhm. Mhm.
Mhm.
Rozum- no oczywiście, ja się z tobą całkowicie zgadzam, a ja chciałem do tego dodać do, do, dokładnie to, co mówisz, bo mówiłem chyba w którymś z poprzednich odcinków o tej regulacji, o, o, o tej metodzie w ogóle self-reg, że przecież te dzieci są rozregulowane całkowicie, bo to jest stres dla nich, ale w takim rozumieniu, bo stres to nie jest tylko to, czego my się boimy. Stres to jest pewne przeciążenie systemu, prawda? To jest stres. I ich system jest przeciążony, bo
Właśnie ilość, właśnie ilością bodźców.
tak, nie? Że one cały czas mają te bodźce od rana do wieczora. To um, jest teraz, akurat tak się wstrzeliliśmy z tym tematem, bo też czytam książkę, przeczytałem teraz tą książkę iGen o iGeneration, yy, czyli o, to tam różnie, niektórzy na to mówią generacja Z. Bardzo fajna książka, polecam, e, która mówi o tym, no, że od najmłodszych lat ludzie właśnie, że to jest w ogóle takie pokolenie, nie?
Mhm.
Że oni śpią z telefonami pod, pod poduszką i
Tak. No bo to jest to pokolenie, które już nie pamięta tego, jak było bez.
tak, tak, tak,
My jeszcze pamiętamy, nie? Bo my jesteśmy, ty jesteś chyba X jeszcze, a ja już jestem Y, pokolenie, ale my pamiętamy, jak to było.
tak. Ja pamiętam. Patrz, no patrz, ty już Y.
Ja już jestem Y, tak.
<laughs>
<laughs>
No tak, ale pamiętam, ja jeszcze pamiętam świata bez komputerów nawet z takiego wczesnego dzieciństwa.
Tak. Tak, ja też. Ja bez telefonów nawet pamiętam, tych stacjonarnych, bo nie wszyscy mieli telefony stacjonarne.
I bez... Mhm, tak, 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 to prawda.
Moja babcia musiała iść do y, sąsiadki, żeby zadzwonić do nas.
Tak. Tak.
Mhm.
I tu nie chodzi teraz o to, że będziemy wspominać, jak to były piękne te czasy, bo oczywiście, że technologia też dużo nam rzeczy ułatwia, ale no właśnie, gdzie jest ta granica? Bo ja uważam, że tak jak powiedziałaś, Kasia, po pierwsze, że dzieci, ja uważam, powinny jak najpóźniej mieć kontakt. Najgorsze, to też są badania, właśnie najgorsze są dotykowe ekrany. One są najatrakcyjniejsze dla dzieci. Ja, ja mam syna w tym wieku, to jest niesam, on nie może korzystać, nie korzysta ani z tabletu, ani z, no wiadomo, z telefonu Nie może, ale niesamowicie go to interesuje, no bo parę razy dotknął i to widzi, jak to, jakie to jest przyjemne, nie?
Mhm. No to jest atrakcyjne, tak, oczywiście.
Że to palcem to się rusza, więc on by chciał tego telefonu, jak ogląda bajki, to, to się wydaje, że to nie ma różnicy, ale to jest różnica. My mu, my mu pokazujemy bajki na, ma wydzielony czas, maksymalnie pół godziny dziennie, ale na ekranie komputera, laptopa, niedotykowego, nie puszczamy mu, bo a on by wolał, on by wolał oglądać na tablecie.
Mhm. Tak. No jasne, że tak, tak? Albo w ogóle na smartfonie. Przecież ja sobie tak myślę, jakie to jest niewygodne oglądać film <laughs> albo coś na smartfonie, e, a, y, a nastolatki y, czy, czy dzieciaki, one są, no bo one właśnie jakby przy, wzrastają z tym telefonem, smartfonem trochę przyklejonym do ręki.
Tak. Mhm. Tak. Mhm. Tak.
Mhm. I, I ja też nie chcę, żebyśmy brzmieli, wiesz, jak te Matuzalemy, co mówią, o, jak to kiedyś było, a jak teraz jest źle, boomerzy, tak.
Boomer! <laughs> Boomer.
E, Bo ja uważam, ja jestem bardzo dużym zwolennikiem technologii i, i korzystam z tego i w ogóle, wiesz, nie wyobrażam sobie też trochę, żeby jej nie było.
Mhm.
Tylko myślę, że to jest bardzo istotne, żeby, żeby robić to mądrze i żeby się zastanowić, y, albo, albo poczytać, albo posłuchać, gdzie jest ta granica i, y, i że jednak takie, wiesz, stworzyć trochę sobie zasady korzystania i przede wszystkim korzystać wtedy, kiedy jest to w pewien sposób użyteczne, niezbędne, bo scrollowanie w telefonie nie jest niezbędne i użyteczne.
Mhm. Mhm. Tak.
Już nie mówiąc o tym, ja teraz już dużo, dużo mniej, ale kiedyś też miałam taki, wiesz, moment, że taka byłam zachłyśnięta trochę e, tymi możliwościami, ale potem tak się zastanowiłam i mówię, ile ja przez te ostatnie pół godziny znalazłam ciekawych informacji w tym, co tak scrolluję.
Mhm.
I wiesz, że żadnej, ale raz na jakiś czas faktycznie one się zdarzają i myślę, że to jeszcze mnie trzyma przed tym, żeby, y, żeby, żeby się nie wylogować zupełnie, bo ja nie opieram swoich relacji na, na tym, że mam tam ileś znajomych i tak dalej.
Mhm. Tak. Tak. Mhm.
Mam ich znikomą y, część. W ogóle nie przywiązuję do tego wagi, wiesz, jakby kogo tam mam ile i nie, nie przyjmuję jakichś zaproszeń już, no. Ale trzyma mnie to, że no i mam tam polubione jednak jakieś, jakieś organizacje, jakieś ośrodki i docierają do mnie dzięki właśnie tym mediom, no informacje na przykład o jakichś konferencjach, o, mm, o, o ciekawych wydarzeniach, o warsztatach, o jakichś publikacjach.
Mhm. Mhm.
I myślę sobie, że gdyby mnie tam nie było, to to by mnie trochę ominęło, bo niestety jest to już tak skonstruowane, że na przykład, bo kiedyś maile się wysyłało, ale teraz już te, te, te mailingi, te newslettery nie funkcjonują tak bardzo.
Mhm. Tak.
Jeżeli coś, jakieś wydarzenie chce ktoś ogłosić, to jednak zrobi to na Facebooku czy, czy na Instagramie. No i to mnie jeszcze trochę trzyma, ale już jestem jedną nogą poza, mam wrażenie.
Nie. Ja też mam taką tendencję, żeby odchodzić y, i myślę, że będę odchodził pewnie z wiekiem, ale całkowicie też, poza tym też biznesowo nawet, no my sami mamy, nasz ośrodek ma przecież y, stronę, nasz podcast się pojawia e, przecież w social mediach, ale ja zrobiłem taką Ja się wylogowałem, w sensie z komórki pousuwałem te i to był dla mnie, to była ogromna różnica.
Tak. Mhm. Tak.
Ja usunąłem, no wszystkie usunąłem i zauważyłem nagle, że w tym telefonie <laughs> no już zaczyna służyć znowu do pisania es em esów, tam wiadomości i dzwonienia, a nie do, do, do siedzenia, bo to jest co innego.
Tak. I ile czasu się robi.
Tak, tak. Jak ja już zauważyłem, że brałem telefon do toalety ze sobą, to wtedy stwierdziłem nie, albo naprawdę to są potem takie, takie niuanse, że zamiast z synem rozmawiać, to sięgam potem telefon i patrzę, i patrzę i jestem uzależniony od tego. I wystarczyło to usunąć z telefonu, naprawdę. Dalej mam w komputerze, ale ja już przy komputerze nie siedzę cały czas.
Tak, ale jak potrzebujesz, no to, to można otworzyć, tak, sprawdzić, co tam się dzieje, ciach, zamknąć komputer, ale to nie jest właśnie jakby cały czas przy nas.
Dokładnie, nie omija mnie to. Mhm. Tak. Tak.
Y, mhm.
I tutaj też, bo my cały czas mówimy o, znaczy głównie teraz też mówimy o tym takim, e, pomijamy treści, chciałbym do tego przejść, bo to, to wpływa na nas, wpływa na nasz umysł, ale jest przecież jeszcze cały obszar, tu chodzi o dzieci, ale o nas też trochę, na jakie my treści możemy wpaść w internecie, w tym, nie?
Mhm. No, to oczywiście, że tak.
Z kim my tam możemy rozmawiać i tu uważam, że dzieci no, powinny być szczególnie i chronione, a później edukowane.
Chronione przed tym. Mhm.
Powinny z rodzicami wchodzić w ten świat mediów.
Z rodzicami, z nauczycielami, z osobami, które się na tym znają i mogą trochę więcej o tym poopowiadać, ale nie tylko poopowiadać, ale też podoświadczać, bo wiadomo, że dzieci najchętniej uczą się i najłatwiej się uczą poprzez doświadczanie.
Tak.
Wiesz, teraz się mówi, to taki smutny temat, ale o tej fali samobójstw wśród młodych ludzi i o tym, ile z nich korzysta z pomocy psychiatrów, jak bardzo są przepełnione ośrodki psychiatryczne. Ale mam poczucie, że jakoś niewiele się mówi o tym, że niestety część z tych osób jest w tych miejscach, w których są, właśnie z powodu tego świata internetowego, bo się zetknęły z hejtem, bo ktoś zamieścił jakieś ich zdjęcia, przerobił, że nie znalazły jakiegoś, wiesz, takiej akceptacji na przykład dla jakiegoś swojego posta chociażby.
Tak. Mhm.
Ja znam taki przypadek, tak, że, że chłopak podzielił się jakimiś tam swoimi pomysłami, bo takim był działaczem, młody chłopak, i taka fala hejtu się na niego wylała, że on popełnił samobójstwo.
Mhm. Ale też yy, badania pokazują, chociaż jest, nie jest ich jeszcze dużo, bo to jest bardzo tak, z kolei już takie przynajmniej korelacyjne badania, które pokazują pewne współzależności, pokazują, że to właśnie pokolenie iGen coraz częściej zapada na zaburzenia depresyjne i lękowe, a w, W jednym z ostatnich odcinków mówiliśmy o szczęściu, pamiętasz?
Nowa sprawa. Mhm. Tak.
A to jest pokolenie, które się w dobrobycie wychowywało, a nie jest szczęśliwe. I na razie wszystko wskazuje na to, ja się z tym zgadzam, że im więcej jest tych wirtualnych relacji, tym mniej jest realnych relacji. I okazuje się, że realne relacje, to my wiemy jako psychoterapeuci, że to jest największy czynnik ochronny i leczący, że czym więcej ludzi, człowiek ma przyjaciół, znajomych, ale realnych, z którymi może porozmawiać, z którymi się może przytulić.
Tak. Tak, wiesz, których widzi, u których widzi też ten przekaz pozawerbalny, którego nie jesteśmy w stanie zobaczyć, rozmawiając z kimś na czacie, nawet jeżeli on będzie operował emotikonami, które i tak wiele potrafią zamarkować albo, albo tak zakolorować.
Mhm. Mhm. Tak, tak. A poza tym, Kasia, w realnym świecie, w realnych relacjach trudniej jest kogoś tak bezkarnie zniszczyć, zhejtować. To jest, nie?
A czy Daniel, ja mam poczucie, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent tych osób, którzy hejtują w sieci, to gdyby miały stanąć naprzeciwko tej osoby, którą hejtują, to nie powiedzą tego, co tam wypisują. Często piszą z różnych kont takich, wiesz, gdzie, gdzie nie ma imienia i nazwiska, gdzie nie ma zdjęcia, ale widzę też takich odważnych, którzy to robią ze swoich kont, tak?
Tak.
Tylko że czują się jakoś bezkarni, no bo to jest właśnie w sieci.
Tak.
Mhm.
Ja myślę, że jak o tym rozmawiamy, to dobrze byłoby przy-, powiedzieć kilka takich zasad dla osób, jeżeli chodzi o, o wprowadzanie dzieci, czy, czy, czy zasady dotyczące młodych ludzi, zasady dotyczące korzystania z mediów w rodzinie. Tak? Mo-, mo-, coś takiego przygotowałem i zaraz powiem, skąd, skąd ten materiał zdobyłem.
Tak, myślę, że to jest bardzo ważne. Mhm.
Kasia, pierwsza zasada jest taka, że coś, co już powiedziałaś, do drugiego roku życia dziecko nie powinno używać w ogóle urządzeń cyfrowych. W ogóle.
No a powiedz mi, Daniel, bo moje dzieci są na tyle duże, że one, wiesz, jeszcze jak, jak miały dwa lata, to jedno i drugie, to, to jeszcze nie było na przykład tabletów tak dostępnych.
Mhm.
Jeszcze smartfony, no one wchodziły, ale jeszcze tak nie było takiej szerokiej gamy dedykowanej różnej apli- różnych aplikacji właśnie dzieciakom w tym wieku. Ale ty masz syna dużo młodszego.
Mhm.
Jak to jest z tym wprowadzeniem takiej zasady? Czy to jest łatwe, czy to jest trudne, wiesz, w, ta, w tym świecie właśnie trzymać się tego, żeby, żeby dziecko do drugiego roku życia nie dostało do, do łapki.
Mhm. No, znaczy ja nie powiem, że mój syn nigdy nie dostał, do, bo, bo dostał i, i u dziadków dostawał telefon, ale to było tak, ci dziadkowie, tak, i teraz też dostaje, dobrze o tym wiem, chociaż oni to ukrywają.
Ach, ci dziadkowie.
Ode mnie pewnie też tam dostał, ale to bardziej tak nieświadomie, albo że tam przyglądał się, jak myśmy coś, coś oglądali, czyli nasze błędy, ale co do zasady nie dostawał, rzeczywiście nie dostawał. I ja ci powiem tak, z nim to nie jest problem, bo jeżeli on nie został tego nauczony, to on tego, on tego nie, nie potrzebuje tak bardzo.
Jedyna jest taka, trzeba uważać, no bo jak ja coś, og- ja muszę na siebie uważać, bo nie, nie oszukujmy się, jak on widzi, że ja oglądam, gapię się w ten ekran, tak, to też chcę patrzeć i co mam powiedzieć, ty nie możesz, a ja mogę.
No to jest zaciekawiony, oczywiście, że tak. Mhm. Tak. Mhm.
Y, Ale, ale nie jest tak, że wystarczy mu powiedzieć i on rzeczywiście tego nie, nie chce. Y, Ogląda te bajki, ale na, na, na komputerze, bo to jest, no, jest ekran. I tutaj się trzeba trzymać i tu rzeczywiście jest, trzeba się z nim posiłować codziennie. Zauważyłem, że jeśli my się trzymamy tych samych zasad, że codziennie jest to samo, to on też się ich trzyma, no ale tam trzeba mu powiedzieć, że już koniec, nie? Już na dzisiaj koniec i trzeba to wytrzymać.
Mhm.
Ale wiesz, Kasia, co jest trudne? Że dla nas by to było bardzo wygodne pozwolić mu na te bajki patrzeć.
No wiesz, Daniel, no ja mam taką przykrą, jak to powiedzieć, no takie przykre wrażenie, że w wielu domach się to dzieje.
Bo my wtedy mamy luz. Mhm.
Tak, że, że to jest takie wygodne i dla rodziców ma- małych dzieci puścić tę bajkę na cały dzień, y, albo dać tablet do rąk, y, bo wtedy nie trzeba się dzieckiem zajmować, bo wtedy ma się spokój, bo wtedy ten zmęczony, biedny rodzic może sobie odpocząć.
Tak. Mhm.
Ale to jest również wygodne dla nich y, z tymi starszymi dziećmi, bo taki nastolatek y, z okiem <laughs> jednym i drugim cały czas utkwionym w ekranie smartfona też jest wbrew pozorom nastolatkiem, który no nie sprawia tyle trudności, tak?
Mhm. Mhm.
Ale to mówię, to co są pozory oczywiście tylko.
Mhm.
No ale nie trzeba wtedy z nim rozmawiać, nie trzeba wchodzić w kontakt, nie trzeba być może usłyszeć czegoś trudnego.
Tak. Tak. Tak.
Ym, tylko że wtedy tacy rodzice są coraz mniej w świecie własnych dzieci, dzieci w świecie rodziców i robi się jakiś taki ogromny rozłam, który potem powoduje na przykład, że jest potrzeba, e, nie wiem, podjęcia terapii rodzinnej, to u tych świadomych osób, ale ile jest takich, gdzie, no, gdzie to się, no, ktoś nie, nie, nie idzie po tę pomoc i dzieją się naprawdę jakieś bardzo takie niedobre rzeczy.
Mhm. Tak. Mhm. Tak.
Mhm.
Ja y, też pomyślałem o tym, że no, byłoby to wygodne, bo przecież jak y, Mateusz nie ogląda bajek, no to wtedy on, on cały czas gada, więc on, my musimy z nim rozmawiać i to jest, ja to widzę, ja to widzę jako wartość, że on jest taki rozwinięty, nie? Ale to jest pewnie dlatego, że my z nim rozmawiamy, ale to ja już nie mogę robić niczego innego.
Tak.
On lubi książeczki oglądać, no ale on sam nie poogląda książeczek. Czasem już tam, za, ale no, on jest w takim wieku, że ja, tata czy mama musi z nim mu to objaśniać, czytać, trzeba być z nim w interakcji.
Tak. Mhm.
To jest, i każdy z nas to wie, że to jest wspaniałe, że to jest wiek, którego się już nie odzyska.
Ale potrafi też być męczące.
Dokładnie, nie?
Moglibyśmy mieć ochotę na to, żeby akurat w tym momencie, wiesz, nie porobić nic.
Tak, tak, tak. No tak.
E, No ale z drugiej strony, wiesz, ja tak myślę o takiej odpowiedzialności, że jeżeli decydujemy się na to, żeby zostać ojcem czy, czy matką, no to, no to musimy wziąć na klatę e, to macierzyństwo czy ojcostwo w całym, w całej okazałości.
Mhm. Tak. Mhm.
<laughs> Trochę tak.
Dokładnie tak.
Ja pamiętam taki obraz, który mnie absolutnie jakoś poruszył, ale tak bardzo nieprzyjemnie i, i też myślę, że Będziesz, no że być może też byłeś świadkiem ta, takich obrazów i pewnie wiele osób. Byłam na wakacjach w fajnym miejscu z rodziną. Mieszkaliśmy w hotelu. Śniadania, potem kolacje, obiadów akurat nie, ale wspólna plaża, bo to wydzielona dla tego hotelu, więc spotykało się te same osoby, z którymi akurat się dzieliło w czasy.
Mhm.
<laughs> I była rodzina właśnie z takimi maluchami, jedno takie późno przedszkolne, drugie wczesno przedszkolne. Przez dziesięć dni, bo tyle tam byliśmy, te dzieci były cały czas ze wzrokiem utkwionym w, w tabletach.
Mhm.
To nie była rodzina z Polski, no ale mimo wszystko, na śniadaniu z tabletami.
Mhm.
Rodzice mieli fajnie, mogli sobie spokojnie zjeść, wiesz, po, porozmawiać.
Mhm.
Co więcej, mama karmiła tego młodszego, on też był w tablecie, tak? Czyli nie było tej świadomości jedzenia.
Mhm.
Często wtedy ten ośrodek głodu nie potrafi rozeznać, że już jest pełny, więc w takie dziecko można wpakować więcej.
Mhm.
Ono potem może mieć jakieś zaburzenia odżywiania.
Mhm.
No my wiemy jako psycholodzy, co, co się może dziać potem.
Tak.
Ale co, co ciekawe, na plaży czy przy basenie te dzieci też siedziały pod parasolem na leżaku z tymi tabletami.
Mhm. Mhm.
One się nie bawiły w piasku, nie budowały, wiesz, jakichś budowli, nie robiły tego wszystkiego, co dzieci zwykle robią na plaży czy, czy przy basenie.
Tak. Mhm.
I, i jakby no, to się powielało nie dość, że każdego dnia, to jeszcze w zasadzie przez cały dzień.
Mhm.
Ja nie widziałam tych ludzi i naprawdę, bo jakoś no, bardzo się tak przyglądałam, nie? Co się tam będzie działo dalej.
Mhm.
Nie widziałam ich, oni byli w dobrej interakcji między, <laughs> myślę, że może to był zasób, między sobą, tak?
Mhm. Mhm.
Rodzice. Popijali winko, rozmawiali, ale, ale z tymi dziećmi nie. Ja nie widziałam ani razu, żeby ta mama czy tata, ja, nie wiem, no właśnie na, na plaży się bawili z tymi dzieciakami, nie wiem, piłkę odbijali czy coś.
Mhm.
I wiem, że to jest skrajny przypadek, ale mam poczucie, że to się jednak zdarza, w, wiesz, w mniejszym czy większym natężeniu.
Tak.
Nie?
Tak.
Że, że to by było jakoś mega istotne.
Tak, tak. Ja sobie nawet uświadomiłem, przepraszam, że ci wchodzę w słowo, są takie reklamy, które mnie teraz irytują.
No, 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 no.
Ja widziałem parę razy reklamę, już teraz nie wiem, chyba tabletu, czy, czy nawet czegoś, gdzie się dostaje tablet i tam jest reklama, że już spokój w samochodzie masz.
Aha, tak, tak.
Wiesz, bo tam założysz na ten zagłówek i, i jest spokój w samochodzie. Ja myślę sobie, świetnie, pojedziemy na wczasy, czy ja jadę gdzieś z synem i nie odzywamy się do siebie, bo on patrzy się na coś tam, a ja sobie jadę.
Mhm.
No, kolejny taki, no okej, masz spokój, ale czy o to chodzi?
Mhm.
No, w tym...
Mhm. No,
Ja wiem, ja nie chcę, no, ja, tu nie chodzi o to, że my teraz y, oceniamy, czy mówimy, niech, niech każdy robi jak robi, Ale my mówimy, że to przyniesie konsekwencje prawdopodobnie.
stygmatyzujemy jakoś. Tak. Tak, i to chodzi też o to natężenie, o to złapanie tej, bo to nie chodzi przecież o to, żeby zupełnie tych dzieci w ten cyfrowy świat nie wprowadzać, no bo trzeba je wprowadzać, bo one będą potem tak funkcjonowały, one będą z tego korzystały, ale żeby to robić mądrze i wtedy, kiedy to jest, wiesz, zasadne, potrzebne i na pewno ograniczone czasowo.
Mhm. Tak. Tak. Mhm.
Myślę, że to jest też ważne, żeby tak animować tym naszym dzieciakom czas, niezależnie od tego, w jakim są wieku, żeby one niejako mechanicznie, wiesz, nie, nie wiem, czy mechanicznie to jest dobre <laughs> słowo tutaj, ale chodzi mi o to, że one nie mogą, na przykład są w takich aktywnościach, które nie pozwalają na to, że, żeby korzystały z, z tabletów czy, czy smartfonów, bo po prostu robią wtedy coś innego, czyli wszystkie aktywności sportowe, wszystkie aktywności jakieś takie na zewnątrz, no, gdzie po prostu trzeba się od tego oderwać.
Mhm. Tak. Mhm. Tak. Tak.
Mhm.
Kolejna zasada to już dla starszych dzieci, kiedy już starszemu dziecku powyżej drugo-, drugiego roku życia dajemy dostęp, to powinien on się kończyć najpóźniej dwie godziny przed snem, czyli żeby dzieci nie patrzyły na ekran przed snem. Wtedy lepiej przed snem, żeby książkę poczytały, mogą posłuchać audiobooka, ale ekran, zresztą to, to już też o tym się wiele mówi, że te, to światło emitowane przez ekrany no może zaburzać sen.
Zaburzać, zaburza i też no, nie trzeba daleko szukać, <laughs> tylko właśnie zajrzeć do najnowszych badań, które mówią o tym, że no, jakimś dziwnym trafem, od kiedy jest dostęp do smartfonów, to wzras-, wzrosła liczba osób, które mają problemy ze snem.
Mhm.
No bo, bo ta melatonina nam się wtedy nie, nie wydziela. No, nasz mózg musi poczuć, że jest ciemno i nie może mieć dostępu do tego światła, a takie żółte światło, które jest emitowane z lampki, kiedy na przykład czytamy, to jest zupełnie inne światło.
Tak. Tak.
Mhm.
Kolejna zasada dotyczy tego, żebyśmy wprowadzili jasne zasady, jak i kiedy korzystamy. My jako rodzice, prawda? Czyli na przykład jedna bajka i koniec. Czy tam pół godziny i koniec. To też daje dodatkowe korzyści, bo uczy dzieci zarządzania czasem na przykład. Kolejna zasada, bardzo ważna, sprawdzaj, co ogląda twoje dziecko, gdzie jest. Nie zostawiaj tego do wyboru twojego dziecka. Możesz zapobiec temu, żeby, żeby nie, docie-, no, no nie wpadło na nieodpowiednie, nieodpowiednie treści, których jest ogromna ilość w internecie.
Na nieodpowiednie treści, ale nie, też na nieodpowiednich ludzi.
Tak.
Ponieważ to jest ważne, żeby mieć pewną kontrolę. Jest też sporo takich sprzyjających temu programów, które, może, które mogą zapewnić taką kontrolę rodzicielską, więc warto z tego po prostu korzystać.
I y, jedna z ostatnich zasad, nie używaj tego dostępu jako kary bądź nagrody, nie? Bo wtedy to jeszcze większą wartość będzie miało. To po prostu, no tak.
Zakazany owoc jest najsmaczniejszy, to wiemy i I, I niech to ma pewne zasady, tak jak różne inne zasady przecież też wprowadzamy odnośnie, nie wiem, jedzenia, słodyczy, no wielu innych aspektów, sprzątania, obowiązków.
Mhm.
Niech to będzie też jedna z takich zasad po prostu. I myślę sobie, że do tego, co powiedziałeś, ja bym jeszcze na koniec dodała, żeby się zastanowić, jaki my, jakim jesteśmy wzorem korzystania z tych nowych technologii dla naszych dzieci.
Mhm.
Bo jeżeli jest taki, wiesz, niespójny przekaz, rodzic mówi, ty dwie godziny, ale sam siedzi z tym telefonem w zasadzie cały czas, kiedy ma wolne, no to, no to jak to?
Mhm.
Nie?
Tak.
To dziecko dostaje wtedy, no dziecko się uczy na zasadzie obserwacji społecznej, to o tym już mówiliśmy, powtarzamy często, więc dla niego będzie to istotniejsze, a nie to, co rodzic powiedział.
Tak. Mhm.
Mhm.
I tak podsumowując, jeszcze bym tylko dodał, że pamiętaj, aby jak najwięcej czasu spędzać całą rodziną bez tych urządzeń, tylko ze sobą, nie? Żeby budować te relacje w rodzinie. I tutaj y, teraz powiem, skąd zdobyłem te, te, te materiały i zachęcam Was też do sprawdzenia. Chodzi o kampanię Pierwsze kroki w cyberświecie. Te osoby, które się tym zainteresowały, zapraszam na stronę internetową pod adresem pierwsze kroki kropka net.
Bo jak już mamy korzystać z internetu i nowych technologii, to znajdujmy ciekawe i wartościowe treści.
Dziękujemy za uwagę. Pamiętajcie o pytaniach i komentarzach na temat naszego podcastu i tego odcinka.
A jeżeli chcielibyście, abyśmy poruszyli jakiś temat, to również dajcie nam znać. I pamiętajcie, że możecie nas słuchać na iTunes oraz Spotify.
O psychoterapii możecie również przeczytać na naszym blogu na stronie struktura lab kropka p l w zakładce Publikacje.